Po drodze równej jak stół o asfaltowej nawierzchni mogą już jeździć nie tylko mieszkańcy Gierlachowa w gminie Dwikozy. Dziś odbył się oficjalny odbiór nowo wybudowanego traktu. Zadanie, którego budowa trwała sześć miesięcy, kosztowało prawie pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Piękny odcinek, sześćset pięćdziesiąt dwa metry drogi zrealizowanej w ramach P R O W u, czyli Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, za pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych, dofinansowanie sześćdziesiąt cztery procent, czyli trzysta sześćdziesiąt jeden tysięcy, gmina Dwikozy dołożyła dwieście pięć tysięcy. Mamy piękną drogę, trzy i pół metra szerokości, z poboczami to prawie pięć metrów.
No, roboty zostały zgodnie wykonane, zgodnie z dokumentacją, a trzeba było zrobić stabilizację podbudowy, warstwy podbudowy, następnie dwie warstwy bitumiczne, plus pobocza z kruszywa, no i przebudowa, dostosowanie wjazdów do posesji.
Droga o nowej nawierzchni była długo oczekiwana. Gierlachów ze względu na bliskość Sandomierza, walory przyrodnicze, klimatyczne i infrastrukturę jest miejscowością, którą chętnie ludzie zasiedlają.
Buduje się tu dużo nowych, pięknych domów, jak widać z jednej i z drugiej strony, a te, które mają troszkę więcej lat, są restaurowane i liczymy, że przez takie inwestycje co najmniej nie będzie ubywać nam mieszkańców, a może przybywać, ponieważ kilkadziesiąt działek zostało już w jakimś stopniu uzbrojonych i można już nie przy polnej drodze, ale przy asfaltowej, dość szerokiej jak na warunki gminy i, gmin, i w ogóle gmin, budować domy.
Gierlachów jest miejscowością bardzo bezpieczną i to jest kolejny atut przemawiający, by tam się osiedlać.
Jest oczywiście bezpieczny. Myślę, tutaj, to tutaj żadna woda nie dojdzie, jeśli to jakaś tam opadowa, no ale to, no to takie rzeczy się zdarzają w, w całym świecie, że jakieś tam miejscowe oberwania chmur mogą spowodować skutki trudne do, do, do określenia, nie? Ale tutaj nie słyszałem, żeby było oberwanie chmury w Gerlachowie. Nie wiem, są, wie pan, takie miejsca, że te tornada, jakieś tam wichury, huragany przychodzą. W Gerlachowie nie.
Trakt o bitumicznej nawierzchni poprawi bezpieczeństwo w ruchu drogowym i bezpieczeństwo pieszych. Jerzy Strzyż, S T V Info.